Czy jeszcze rok temu nie wiedziałam, czym jest trading, a obecnie mam własny zespół, który dzięki takim powiadomieniom zarabia takie kwoty już na przestrzeni pierwszego tygodnia nauki? Tak. Czy ja sama kiedyś zaufałam dziewczynie z TikToka i zaczęłam z nią ten cały biznes, gdzie ona wprowadziła mnie krok po kroku? Tak. I czym tak naprawdę jest to przepisywanie? To jest copy trading. Uważam, że tym na samym początku naszej nauki trzeba się wspomóc, ponieważ tylko z tego, kiedy jeszcze nie rozumiemy giełd finansowych i nie umiemy ich analizować, możemy zarabiać. Wystarczy przepisać te parametry w tą aplikację. Są parametry od naszych edukatorów, którzy są zatrudnieni przez platformę edukacyjną i pomagają nam się uczyć inwestowania w giełdy finansowe. Dlatego tak ważny jest ten pierwszy krok i wyjście poza strefę komfortu, bo ja sama czekałam rok na własną decyzję, żeby to zacząć. I sama żałuję, że tak późno. Dlatego jeżeli chciałbyś dowiedzieć się coś więcej albo chciałabyś, to koniecznie napisz do mnie tutaj na Instagramie, a zaczniemy tą drogę razem.